Witam Was serdecznie po dość długiej przerwie, z tej strony Arkadiusz Karaś. To dzisiaj porozmawiamy w magazynie motoryzacyjnym z Ciesiółka Auto Group o premierze roku, czyli nowej Octavii czwórce, która stoi tuż obok nas. Nowa Octavia to zupełnie nowy projekt w porównaniu do poprzedniego modelu, czyli Octavii trójki. Spójrzmy na przód auta, który został całkowicie stworzony od nowa. Sylwetka samochodu została wyszczuplona, co nadało dodatkowego charakteru sportowego. Nowy wygląd Octavii czwórki idzie w parze z aerodynamiką. Jest to najbardziej aerodynamiczna Skoda, która powstała spod znaku czeskiej marki. Mimo tego, że rozstaw osi względem poprzedniczki nie zmienił się, dla pasażerów siedzących na tylnej kanapie producent przewidział więcej miejsca. Nowa Octavia zyskała aż o trzydzieści litrów większy bagażnik w wersji kombi i o dziesięć litrów większy w wersji limuzyna. Każdy detal w nowej Octavii został zaprojektowany na nowo. Między innymi zawiasy klapy tylnej cofnięte w głąb dachu, co przyniosło jeszcze wyżej otwierającą się klapę bagażnika, co docenią wysocy użytkownicy. Wnętrze nowej Octavii przepełnione jest technologiami, między innymi dziesięciocalowy wyświetlacz, wirtualny kokpit, nowo, na nowo zaprojektowana kierownica, w tym przypadku dwuramienna, czy też nowość w Octavii, materiał na desce rozdzielczej. Aranżacją i użytymi materiałami we wnętrzu Skoda wprowadza nową jakość. Z nowości, jakie pojawiły się we wnętrzu, mamy między innymi dotykowy pasek głośności, e, radia, oświetlenie ambiente, oświetlenie L E D owe włączane w sposób dotykowy, czy też wirtualny kokpit, który jest na całej szerokości, gdzie do tej pory były zastosowane analogowe zegary. Górna część deski to część informacyjna, gdzie możemy zajrzeć do komputera pokładowego. Natomiast dolna część to część operacyjna, gdzie zostawiono jak do tej pory przyciski fizyczne, gdzie możemy przemieszczać się pośród różnych trybów jazdy, pomiędzy Eco, Normal czy Sport. Dwuramienna kierownica, która okazuje się niebywale poręczna, w wariancie z pokrętłami i przyciskami można przy jej pomocy uruchomić czternaście funkcji. A dzięki wbudowanym czujnikom pojemnościowym nie mamy ciągle fałszywych komunikatów, które do tej pory użytkownicy narzekali. Nie trzeba będzie zdecydowanie korygować toru jazdy, by system widział, że czuwamy. Wystarczy mieć ręce na kierownicy. Z drugiej strony dzięki temu układ sprawdzi, czy człowiek stracił panowanie nad pojazdem, czy zasłabł. W takiej sytuacji samochód zostanie zatrzymany przez układ Emergency Assist. Nowe ergonomicznie wyprofilowane fotele, opcjonalnie z masażem czy wentylacją, zaserwują podróż w klasie biznes. Opcjonalnie siedzenia sportowe pokrywa oddychająca tkanina Thermoflux. Z listy dodatków można wybrać trójstrefową klimatyzację czy system bezkluczykowego dostępu.
I jeszcze jedna ciekawostka, o której należy wspomnieć, to dodatkowy port U S B umieszczony przy lusterku wstecznym, który zapewni zasilanie do wideorejestratora. Prezentowany model jest w wersji Style. Dodatkowo możemy zamówić jeszcze wersję Ambition czy też Active. Model testowy posiada silnik jeden pięć T S I stupięćdziesięciokonny zestopniowany ze skrzynią manualną. Już niebawem zjadą do nas modele ze skrzynią D S G, czyli automatyczną. Już niebawem gama silników powiększy się, pojawi się miękka hybryda, jak i hybryda typu plug-in, ładowana z gniazdka. Skoda w myśl o ekologii, e, chce, żeby silniki benzynowe były oszczędne jak silniki diesla, a diesla ekologiczne jak benzynowe. Skoda stawia na bezpieczeństwo. W nowej Octavii zastosowano szereg asystentów, między innymi Side Assist w lusterku bo-, w lusterkach bocznym, Lane Assist dbający o nasz tor jazdy. Dodatkowo w nowej Octavii zastosowano aktywny tempomat, który między innymi widzi skrzyżowania, zakręty, przed którymi zwalnia. Jeżeli chodzi o Side Assist, dodatkowo zastosowano jeszcze system Exit Warning, który zadba o bezpieczeństwo rowerzystów mijających nas podczas postoju zapa-, zaparkowanego auta na, przy ulicy. Od dwudziestego siódmego lipca do pierwszego sierpnia wszystkich Państwa zapraszamy na nową premierę Skody Octavii do salonu Ciesiółka Auto Group. Będziemy mieli dni otwarte. Znajdziecie Państwo nowe oferty ze specjalnymi rabatami. Do zobaczenia.